Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Kamil, chyba możesz być zadowolony z tego ostatniego występu przed Mistrzostwami Świata. Jak tutaj oceniasz te skoki?
Czy skoki oceniam na takie dobre i solidne? No i cóż, miejsce pewnie będzie znowu 11. Niestety prześladuje mnie to miejsce w tym roku na wszystkich lotach.
Czy udało ci się tutaj już przyzwyczaić do tego obiektu?
Tak, no już te ostatnie skoki były naprawdę niezłe, natomiast no... Przyroda mnie troszkę wycięła tutaj i w obydwu skokach nie miałem tak dobrych warunków, żeby odlecieć. No ale cóż, tak bywa, taki jest ten sport, taki jest urok tego sportu i trzeba teraz wrócić z powrotem na ziemię, na małą skocznię i spokojnie się przygotować do Mistrzostw Świata.
W jakim nastroju będziesz jechał na te Mistrzostwa Świata?
Słucham?
W jakim nastroju jedziesz na te Mistrzostwa Świata?
No w dobrym, no. Przecież nie mogę jechać tam załamany, prawda? Jadę tam dobrze skakać i zrobię wszystko, żeby wykonać swoje zadanie dobrze.
Oczywiście jeśli chodzi o jakiś cel, miejsce na Mistrzostwach Świata, to nie ma co się ciebie pytać pewnie.
No tak, dokładnie.
Dobre skoki?
Tak jest, dobre skoki, a wynik wyświetli się sam na tablicy.
Czy przed tą imprezą jeszcze coś będziesz miał czasu na odpoczynek, na jakiś spokojny trening?
A no tak jak mówię, teraz będziemy trenować prawdopodobnie w Szczyrku na 90-metrowej skoczni. No i będziemy jakby się starać doszlifować wszystkie elementy. Te, które nie działają, a te, które działają, żeby po prostu ustabilizować no i spokojnie oddawać coraz lepsze skoki.
Wierzysz, że możecie w drużynie także powalczyć o medal?
Tak, wierzę.
W takim razie dzięki.
Nie.